Jak rozpoczęcie? Mamy nową babę. Jagę? Nie, Jowitę jakąś. Nie babę, tylko wychowawca wam się zmienił, bo dostałam powiadomienie, szacunku trochę. Fajna? Nauczycielka, fajna. Mamo, co ty gadasz? A ty się osmarkałaś? Z tym wisidłem poszłaś na rozpoczęcie? Nie, to tylko teraz tak sobie włożyłam.
Ja mam super panią Agatkę.
To nie jest przedszkole, szkoła jest jak zakład karny. Tak samo jak dom, kiedy masz dwoje takich dzieci. Skąd tobie się biorą te głupoty? Co mówiła pani? Gadała coś, że będzie super, ciągle się szczerzyła, uśmiechała znaczy i mówiła, że będzie dużo inicjatyw. Hura.
Co to jest inicjacja?
Inicjatywa. A z czego ty się śmiejesz, przepraszam? Tak o. Moje wnusie kochane, babcia wam przyniosła na zachętę. Po stówce. Dzięki, babcia.
Jesteś superowa, babcia!
A za co oni dostają? To jest marchewka. A co ja jestem kij? Jak zwał, tak zwał. Matka. Rodzisz w bólach tyle godzin, ale i tak babcia jest najważniejsza. No i na zdrowie, to ja już pójdę.